Cześć, witajcie w pierwszym odcinku OUTCASTu. Postanowiliśmy podcasty wyciągnąć ze studia, ponieważ uznaliśmy, że będzie to lepiej się prezentowało, lepiej oglądało niż nudne ramy studia. Poza tym też zauważyłem, że gość lepiej się czuje na zewnątrz, w naturalnym środowisku. A jak można zacząć lepiej Outcast, jak nie rozmawiać z Outcastem, <laughs> Krzyśkiem Squalem Podolskim, tutaj w pięknym Krakowie.
Witam. Witam, dzień dobry.
<laughs> Jakbyś mógł wszystkim powiedzieć, kim jesteś?
Jestem Krzyśkiem z Łodzi, <laughs> mieszkającym 20 gdzieś 3 lata w Krakowie. Co robię? Jestem DJ-em, producentem, grafikiem, mam warsztat motocyklowy, pływam na kajcie, nurkuję, robię jakieś rzeczy dziwne.
No i widzisz, specjalnie zadałem Ci takie otwarte pytanie, bo nie da się opowiedzieć, kim jesteś, nie?
<laughs> Ciężko, no jakoś tak
Bo stary jesteś wszędzie i nigdzie, ale chciałem zacząć od początku, bo poznaliśmy się już tutaj, jak byłeś w Krakowie. Abyś opowiedział wszystkim, jak trafiłeś do Krakowa, jak tu przyjechałeś.
dość <laughs> spontanicznie to odbyła się moja przeprowadzka, bo przyjeżdżałem tutaj grać imprezy w jakimś tam 2000 roku, 2002, już nie pamiętam dokładnie, jak to było, 2000, 2001, no jakoś tutaj grałem imprezy. No i pamiętam, jak przyjechałem, wyszedłem na rynek i zobaczyłem, że no jakoś cudownie, spodobało mi się to w ogóle miasto, poczułem jakiś taki dobry vibe z tym miastem i stwierdziłem, że żeby się tu przeprowadził może któregoś dnia. I tak sobie rzuciłem w ogóle ten temat. Przyjechałem tu jeszcze parę razy w ogóle, żeby się upewnić w ogóle, czy mi to pasuje. Tak po prostu pochodzić sobie weekend. <clears throat> No i tak, no i super mi to pasowało. No i pamiętam, że powiedziałem do mojej znajomej, która tutaj mieszkała, że jakby była jakaś praca, to chętnie. <laughs> To będę. No i akurat tak to się potoczyło, że byłem na urodzinach mojego kolegi, który był barmanem, <laughs> notabene. I o jakiejś takiej drugiej w nocy dostałem wiadomość od swojej koleżanki, że jest praca, tylko muszę być rano. <laughs> No i wróciłem do domu w takim umiarkowanym, rozbawionym stanie i spakowałem plecak i mieszkam tu już 23 lat.
No widzisz, a ja znam tą historię z perspektywy twojej mamy, <laughs> że twoja mama pamięta to zupełnie inaczej. <laughs> Że przyszedłeś do domu?
Chciałem pominąć. <laughs>
<laughs> Przyszedłeś do domu i zacząłeś się pakować. A mama się ciebie zapytała, Urszula, pozdrawiamy cię.
Tak, no. Pozdrawiamy, tak.
Krzysiek, gdzie jedziesz? Powiedziałeś, że jedziesz do Krakowa.
Tak, dokładnie to było tak, że wyprowadzam się do Krakowa.
<laughs>
Ona powiedziała mi coś w stylu: czy ty jesteś normalny? <laughs> W ogóle idź spać. <laughs> Bo byłem w takim bardzo rozbawionym stanie, ale tam chwilę przekonywania, że to nie jest żart. I wstała, pogadała chwilę ze mną i no i tak.
I tak to się stało.
I tak to się stało, no. Było to spontaniczne, no.
No właśnie, ale też właśnie chciałem pokazać na Twoim przykładzie, jak można sięgać po marzenia. Nie chcę, żeby też to zabrzmiało zbyt wzniośle, ale to rzeczywiście jakoś tak jest, że wbrew temu, co pokazują nam filmy, to nie jest takie trudne. Jest taki aktor, który, nie przypomnę sobie jego tego teraz nazwiska, grał w filmie Whiplash i zapytała go pani redaktor, jaka jest największa bzdura, którą usłyszał w życiu. A on mówi, że to nie jest takie proste. A ona mówi, ale to co, nie jest takie proste? Przypomnij sobie. A on mówi, nie, właśnie to nie jest takie proste. Że wszyscy mi mówili, stary, ty nie idź do Hollywood, bo to nie jest takie proste. A to wszystko jest takie proste, nie?
Mhm. Jest proste, no. Życie jest proste.
No właśnie, że ty stwierdziłeś, że podać się w Krakowie, chciałbyś tutaj przyjechać, chciałbyś się tu rozwijać, spakowałeś graty i oto tu jesteś, nie?
Tak. Było to tak naprawdę to mega tak naprawdę spontaniczne, bo jakaś taka myśl, że chciałem tutaj mieszkać, to wiesz, gdzieś się tam pojawiło, ale to jest na zasadzie, że wiesz, a super miasto, bo już jestem znudzony jak gdyby Łodzią, że przeprowadziłbym się tu, ale to nie było nic konkretnego, wiesz, ja nie robiłem żadnych planów, żadnego researchu takiego, wiesz, tylko rzuciłem jakiś tam temat właśnie koleżance, że jakby była jakaś praca, to bym przyjechał, ale tak na zasadzie, że pewnie to się nie wydarzy, wiesz, o co chodzi, taki...
No tak, ale to też nie jest tak, że miałeś odłożone 10 tysięcy, nie? Że a przyjedziesz, sprawdzisz i...
Nie. Nie, ja nie miałem nic, jak ja pamiętam, tak naprawdę jak pamiętam, to wtedy to jeszcze pamiętam, że pożyczyłem od mojej mamy 100 zł, że jej powiedziałem, że mama, pożycz mi 100 zł, bo ja się wyprowadzam do Krakowa. A byłem taki lekko zrobiony i moja mama po prostu, wiesz, o co chodzi, była, że to w ogóle co ty gadasz, spać, wiesz.
I poszła do Cześka, twojego ojca i no okej.
Tak, no i moim z moim, tak, twój syn jest nienormalny.
Twój syn... <laughs> Twój syn jedzie do Krakowa. Na pewno, na pewno.
Na pewno, no. I naprawdę, i stałem z tym spakowanym plecakiem i pamiętam, że no tak, że dała mi chyba 100 zł czy coś, bo to były czasy, ja nie pamiętam, ile miałem wtedy lat, nie? No byłem dzieciakiem. Więc nie pracowałem w ogóle wtedy jeszcze, ani wiesz.
No ale DJ-ką zajmowałeś się już długo w Łodzi, nie? To też nie jest tak, że...
Tak, DJ-ką zacząłem być DJ-em, jak miałem 17 lat, no.
No, jak poznałem Ciebie, to też będę opowiadał tą historię, ale nie zapomnę charyzmy Twojego uśmiechu.
Teraz mam 43.
Że Ty jesteś taki <laughs> właśnie, że nie pamiętam, żebyś był smutny, a ten uśmiech Ci nie schodzi z twarzy. I to też jest tak, że przyciągasz tym uśmiechem do siebie, nie? A ten uśmiech też nie zawsze był taki jak teraz, nie?
Nie jest, tak.
<laughs>
Uśmiech to jest prawda, żeby to nie było jak taka reklama, ale ten pan spowodował, że więcej się uśmiecham, no, to prawda.
Ale właśnie, wiesz co, ale zobacz, że ja miałem taką przypadłość, że miałem dwójki cofnięte za trójki, nie? To u siebie na stronie umieściłem to zdjęcie i ten uśmiech nie był taki, jaki bym chciałem i ten uśmiech był taki oszczędny. Natomiast pamiętam, że ty miałeś taką czarną dwójkę. <laughs>
Tak, ja tak miałem kiedyś taką sytuację, że pamiętam, że poszedłem do jakiegoś super w ogóle pani, pamiętam to jeszcze wtedy, że Że moja mama tego szukała, że jakaś wybitna specjalistka za full kasy, prywatny gabinet, w ogóle na takim total wypasie i udało się do niej dostać. No i co ona mi zrobiła? Zatruła mi zęba, gdzie jak poszedłem do innego po prostu dentysty, takiej zwykłej dentystki, nie super wyhypowanej, powiedziała: a kto panu to zrobił? Przecież ten ząb był normalnie do leczenia. <laughs> No. Tak, i dzięki tej zajebistej, nie pozdrawiam pani, nawet nie pamiętam, jak się nazywa, miałem takiego czarnego zęba.
No tak, ale widzisz, że ja chowałem się z tymi swoimi zębami, bo ten uśmiech nie był taki jak jest, a ty pomimo tej czarnej dwójki, <laughs> haha, siema, siema.
Tak, <laughs> trochę tak było, no pamiętam, ale tak, pamiętam, że ją miałem, no.
To. No, ale widzisz, że dążę do tego cały czas, że to uśmiech musi być charyzmatyczny, nie? Uśmiech nie musi być idealny, tylko właśnie jak uśmiech sam w sobie jest charyzmatyczny, to ta charyzma nie dość, że wychodzi z ciebie, to jeszcze przyciąga ludzi w twoją stronę. Nie znam nikogo, kto cię nie lubi, nie? Znam ludzi, których ty nie lubisz, <laughs> ale to nawet jak ty ich nie lubisz, to oni chcą, żebyś ich lubił. <laughs>
Tak, no jakoś, no nie wiem, no pewnie jest tam ludzi, są pewnie ludzie, którzy, nie wiem, którzy nie pawają do mnie sympatią, nie wiem, pewnie są, no nie wiem, ale generalnie tak, raczej staram się mieć dobry, wiesz, kontakt z ludźmi.
No tak, ale wiesz co, ludzie też, mówię ogólnie ludzie, ale też często rozmawiamy o strachu, nie? Że człowiek, który się jest przepełniony strachem, boi się kogoś takiego charyzmatycznego jak ty, nie? Że właśnie jeżeli ty jesteś taki charyzmatyczny, otwarty do świata, to coś musi być z tobą nie tak. Jeżeli ktoś nie zna tego typu przekazu, to woli trzymać się od ciebie z daleka, żeby nie zostać skrzywdzony albo chciałby być taki jak ty, a nie potrafi. Dlatego właśnie przeglądając się w twojej charyzmie, chciałby taki być, ale nie może, nie?
Nie wiem w sumie, wiesz, nie zastanawiam się nad tym, z jakiej to wychodzi. Nie wiem, nieraz jest tak, że ludzie też sobie wyobrażają jakieś dziwne rzeczy, nie? Że wiesz, na przykład, no bo pewnie on, nie wiem, ma, wiesz jak to jest, że pewnie ma dużo pieniędzy, albo jakoś wszystko mu się układa, albo coś, ale tak naprawdę, wiesz, sam pracujesz na to wszystko, jak to wszystko wychodzi i kurczę, no są takie, że to są dwie rzeczy, które kiedyś zmieniły moje życie w ogóle. Nie wiem, czy to kiedyś mówiłem, jak byłem dzieciakiem, takim super, to znalazłem kiedyś <clears throat> taką naklejkę w ogóle na jakimś słupie, w ogóle nie pamiętam już, czy na jakiejś skrzynce. I pamiętam, że to był taki kościotrup, który tak siedział, taki obrośnięty pajęczynami. I był napis: czekasz na odmianę? Czekaj, czekaj. <laughs> I to było w ogóle, wiesz, i to było, jak zobaczyłem, pamiętam, że zerwałem sobie tą nalepkę wtedy właśnie z tego słupa, czy skrzynki, już nie pamiętam dokładnie, bo to było po prostu, wiesz, masę, masę lat temu. I zatrzymałem ją sobie, że ona była super, naprawdę dla mnie taka, że otworzyła mi w ogóle oczy na pewne rzeczy. A drugie to jest powiedzenie, że masz to, na co się odważysz. Tak, no jakoś tak i tak takimi dwoma jak gdyby doktrynami staram się jakieś tam brnąć.
No i właśnie też po to robimy te outcasty, po to, żeby ktoś znalazł tą inspirację, że to wbrew temu to jest takie proste, jak może być. Wystarczy, że jesteś uśmiechnięty, charyzmatyczny i jesteś w zgodzie sam ze sobą, to się wszystko będzie układało, nie?
Jest. Tak. Tak, tak.
Jak...
Ja generalnie wychodzę z założenia, że życie jest proste, tak.
No bo w Krakowie nie zagrzałeś miejsca zbyt długo, bo teraz jesteś tu wyjątkowo, bo jest lato. Ale jak się robi zimno, uciekasz do Tajlandii.
Tak, staram się tak naprawdę od teraz będzie trzeci rok, jakoś tak spędzać pół roku w Azji. W Tajlandii głównie, no, chociaż teraz chcę bardziej pojechać do Wietnamu i może Sri Lanki. Generalnie teraz bardziej szukam wiatru niż miejsca takiego do życia. Ale tak, no staram się uciekać na zimę, bo nie jestem fanem zimna, <laughs> chociaż to mi się zmieniło przez lata, bo jestem instruktorem snowboardu i kiedyś lubiłem w ogóle zimno, ale jakoś chyba z wiekiem wybieram słoneczko i dobrnąłem nawet do takiego momentu, że po prostu nie jest mi za ciepło, nawet jak jest mega upalnie.
<laughs>
Stare koty, które wygrzewają kości. <laughs>
Ale widzisz, że, bo mówisz, że szukasz teraz bardziej wiatru niż miejsca, bo jeździsz tam latać na kajcie. Latać na kajcie, pływać na kajcie.
Pływać na kajcie, latać na kajcie, jedno i drugie jest w sumie, jedno i drugie jest poprawne w sumie. Tak, no jak gdyby skończyłem jak gdyby ścigać się na motocyklach, jak gdyby i znowu zacząłem coś nowego. Co jakiś czas mi się coś zmienia. Robię coś tak na pełnej, później mnie to zaczyna nudzić, więc szukam jakiegoś innego hobby. No i od ostatnich tam 2 lat jest to kitesurfing, którym tak mega jestem zajawiony. No.
A to skąd się zaczął kitesurfing? To nie jest jakoś połączone ze snowboardem?
Może być, bo może być też jak gdyby można też to robić na śniegu. To. <laughs>
<laughs> Co można robić na śniegu? <laughs>
Wszystko. Ale tak,
A wiesz, bo dla mnie to jest totalna abstrakcja, bo jestem narciarzem, nie? Natomiast się zastanawiałem, czy
to jest nawet łatwiej na nartach.
na nartach z kite'em?
Z latawcem, no.
<laughs> Naprawdę? Jest coś takiego?
Naprawdę jest łatwiej, no jest łatwiej, bo generalnie masz taką naturalną pozycję, nie? Że jesteś skierowany w sumie na wprost i jak się, wiesz, robić takie lupy tym latawcem, to chodzi o to, żeby, wiesz, z latawcem iść pod górę, nie?
Mhm.
A później zjeżdżasz sobie normalnie.
No ale to, zobacz, że we wszystkie te miejsca raczej ciągnęła cię muzyka, nie? No bo z tym snowboardem latałeś na Snowfest.
Tak, znaczy na początku po prostu ja byłem, mieszkałem też swojego czasu w Zakopanem, tam na zimę akurat. Wtedy miałem tak, że <laughs> uciekałem na zimę w miejsca, gdzie było jeszcze bardziej zimno, czyli do Zakopanego. Tam byłem rezydentem klubu Armstrong, świetnego zresztą miejsca, pozdrowiam Michała.
No i tam jak gdyby zaczynałem swoją przygodę ze snowboardem.
Cały czas dążę do tego, żeby opowiadać o tym, że ta charyzma Cię wciągnęła w te wszystkie miejsca, bo gdyby nie to, że byłeś taki otwarty, ludzie by nie chcieli z Tobą przebywać, tak jak my jesteśmy tutaj.
Trochę tak, no to jakoś wszystko, wiesz, u mnie wszystko w życiu jakoś tak dzieje spontanicznie. Ja niewiele planuję w życiu, wiesz, ja w ogóle nie wiem, co się wydarzy za tydzień za bardzo, no.
Pomimo tego, że są takie sytuacje, gdzie nie warto planować, gdzie Cię poniesie serce, tak jak się przeprowadziłeś do Krakowa, jak pojechałeś do Tajlandii, to tak jak w naturze musi być równowaga, są takie momenty, gdzie nie możesz sobie pozwolić na brak planowania. Jak w swoim warsztacie, który prowadzisz, gdzie naprawiasz motocykle.
Tak. Gruby warsztat. <laughs> Gruby warsztat, tak. To jest taki jeden z moich projektów, który prowadzę już 4 lata chyba. Tak, no i on w ogóle to się zaczęło wtedy, kiedy w 2000 roku chyba, gdzie wszyscy siedzieliśmy w domu z
<laughs> Tak jest, 2019, 2020.
wiadomego powodu. Tak, mieliśmy dużo rzeczy na przemyślenia. A to było tak, że ja wcześniej po prostu już miałem motocykle, miałem taki swój garaż, po prostu, który, wiesz, wynajmowałem i tam sobie je naprawiałem i robiłem to tylko jak gdyby dla siebie. No i przyszedł czas zadumy i jak gdyby, wiesz, no pozamykali wszystkie kluby też, nie? Automatycznie, więc ja po prostu,
A no rzeczywiście, patrz, kurczę.
jak gdyby z dnia na dzień praktycznie stałem się bezrobotny poniekąd. Co na początku było super fajne, bo to w ogóle było tak, że ja w ogóle grałem na imprezie we Włoszech, wróciłem do Polski, przepakowałem się, tylko pojechałem grać do Szwajcarii i w Szwajcarii coś już słyszeliśmy, że coś się dziwnego dzieje, ale byliśmy w Szwajcarii, jeździliśmy na snowboardzie, wiesz, o co chodzi. <laughs> Wiesz, więc raczej tak, nie braliśmy tego tak zupełnie serio. I pamiętam, że jak wracałem autobusem, to wracałem o 17, a o 19 zamknęli granicę.
Ja, ale to już byłeś w Polsce, tak?
No. O 17 to był ostatni moment, bo my o 17 przekroczyliśmy granicę z Polską, a o 19 ją zamknęli.
Okej. Ja pierdykam, nie?
No.
Jakbyś utknął w Szwajcarii, też byś sobie poradził.
<laughs> Też bym sobie poradził.
<laughs> Widzisz, bo uśmiech jest taki międzynarodowy, nie? Ktoś mi zwrócił uwagę, że jaki jest międzynarodowy język? Taniec. Nie? Że w tańcu się zawsze dogadasz.
Tak, to prawda.
Nie musisz wiedzieć, po jakiemu dziewczyna rozmawia, ale jak w tańcu pokażesz, że jesteś spoko, to jakoś to będzie.
Tak.
A jeszcze jak do tego dojdzie uśmiech, to nie ma problemu, nie?
Tak, to prawda, no to jest.
Ale widzisz, bo dla mnie to jest też, ja też miałem co robić wtedy, nie? Bo te początki tych czasów, kiedy mieliśmy dużo wolnego czasu, też były dla nas wszystkich dziwne, ale rzeczywiście nie pomyślałem o tym, że ty jako DJ straciłeś robotę z dnia na dzień, nie?
No. Tak, no bo pozamykały się wszystkie kluby, wszystkie wydarzenia, wiesz, no nie można było chodzić do lasu, <laughs> nie?
<laughs> <laughs> Zamykali lasy. W ogóle mam takie zdjęcie, Gośka wtedy miała, Gosia jest 2017 rok, to wtedy miała 2,5 roku. Jak jest taki szlaban w lesie i ja ją nagrywam, a Gosia otwiera las. Mówię, dawaj Gosia, nie będą nam mówić, co mamy robić. Otwieramy las, a ona ten szlaban. <laughs> Ale wiesz, no teraz się jest, wiesz, no dla nas jest to zabawne, nie? Bo wspominamy to z uśmiechem, ale kurczę, ile ludzi potraciło biznesy, zdrowie i więcej, to już jest druga para kaloszy, nie?
Tak, strasznie, no, strasznie, strasznie w ogóle, no masakra, nie?
Ale widzisz, no w takim trudnym czasie też nie usiadłeś, nie zacząłeś płakać, że odebrali ci robotę, tylko zszedłeś na dół i zacząłeś naprawiać motor, nie?
Tak, no to było akurat tak, że po prostu ja miałem i tak, wiesz, swój garaż i coś i robiłem jak gdyby dla siebie rzeczy i mam kolegę, które jak gdyby, z którym jak gdyby zaczęliśmy jak gdyby nowy etap, jak gdyby nowy biznes.
No. No ale pamiętam jak zacząłeś ten warsztat już prowadzić, już miałeś większy, to mówisz do mnie, że tak już starałem się odejść od tej muzyki, nie? Przestałem DJ-ować, ale nagle w tym warsztacie a to wstawiłem głośniki, a to wstawiłem deki, a to ktoś grilla zaczął <laughs> robić. I ta muzyka gdzieś tam zawsze z tobą podążała.
Tak, nie, no jest, jak gdyby, wiesz, to jest nieodłączny element i on raczej pozostanie, nie? Chociaż to było w ogóle też bardzo śmieszne, bo był taki moment, że już byłem mega zmęczony w ogóle tym jeżdżeniem, graniem, jak gdyby, wiesz, że musisz, jak gdyby, wiesz, jak chcesz żyć z muzyki, to też musisz grać jak gdyby wszystkie sztuki, nie tylko te, które chciałbyś zagrać, jak gdyby, nie?
Mhm.
I pamiętam to, że jak właśnie wracałem ze Szwajcarii, stwierdziłem, że mówię, chyba mam dosyć, zrobię sobie chyba przerwę. I nagle wróciłem i przerwa się sama zrobiła, nie? To jest tak, że jakbyś sobie trochę zaprogramował życie, nie?
<laughs> Wykrakałeś chyba.
I to było tak, że przez pierwszy miesiąc było naprawdę super, bo odpocząłem, posiedziałem w domu, no ale później tak, trzeba było coś wykombinować, co robimy dalej, nie? W tym życiu, nie?
Jak przyszło do wyboru drogi życiowej, to też nie wiedziałem tak naprawdę. Skończyłem maturę i matka mówi, weź, chrzestny jest dentystą, będziesz dentystą. No to dobra, to będę dentystą, nie? <laughs> Dzięki mama, tak swoją drogą. Nie? Wszyscy na tym skorzystaliśmy. Ale czy to nie jest tak, że ta umiejętność radzenia sobie w świecie jest związana z taką męską stanowczością, nie? Że stanowczość to poczucie bezpieczeństwa. I właśnie jeżeli nawet nie musisz wiedzieć, czego chcesz, ale jeżeli masz motywację, uśmiech i charyzmę, to się zawsze wszystko uda, nie?
Tak, chyba tak, no.
Że zobacz, że jak pojechałeś do Tajlandii, to też miałeś przygodę, w której musiałem ci pomóc przez telefon.
<laughs> Tak. I nie tylko, jeszcze pisałeś pismo w ogóle, tak, no. Tak, no.
Ale jakbyś mógł opowiedzieć, bo wiesz, ja tam historię znam, jak to się wszystko potoczyło.
Tak, no generalnie to było tak, że po jakimś tam graniu w Bangkoku, później tam ruszyłem na północ i później zacząłem Kierować się w stronę wysp i miałem zahaczyć o Phuket tylko na 2 dni. To był mój plan, bo nie chciałem w ogóle tam być, bo jest tam za tłoczno, za turystycznie. I tam zaczęło boleć mnie ząb. <laughs> I po prostu miałem tam takie perypetie po prostu z tym zębem, to dobrze wiesz, że utknąłem tam na 2 tygodnie. I no i z 2 dni tak, zrobiło się 2 tygodnie. No i tam, wiecie, no to jest tak, że <laughs> to jest trochę skomplikowane. To jest tak, że ja w ogóle się bardzo boję dentystów. No i jesteś w ogóle, wiesz o tym, że jedyną osobą, do której chodzę, do której od lat, u której się leczę, to jesteś ty. I tak naprawdę ty mnie wyleczyłeś też naprawdę ze strachu w ogóle tego, że mogę iść do dentysty, że nie boję się tego jakoś tak strasznie. I zawsze, zawsze mi się też to kojarzy ze śmiechem, bo do ciebie nie da się przyjść i nie śmiać. Ale tam niestety musiałem iść, bo nie mogłem jak gdyby wrócić sobie do Polski.
Ja pamiętam, że to było tak, że moja matka nalewała grzybową, bo to były święta.
<laughs> Tak, to było święta, no dokładnie.
I właśnie 24 grudnia i dzwonisz do mnie, że jest taka sprawa, że coś ci się stało i nie wiadomo co, nie? I żeby też pacjenci nasi wiedzieli, że możesz mieć wyleczone wszystko, natomiast nieraz ten ból się pojawi sam z siebie, nie?
Mhm.
Że jest wszystko sprawdzane, wszystko obejrzane, prześwietlone, jest wszystko ok, a nieraz się zdarza, że przychodzi do gabinetu dziewczyna, która ma 19 lat, nie pamięta, że miała kiedykolwiek jakiś uraz, a przychodzi, że ją boli jedynka, nie? I też trzeba reagować na to, co się dzieje.
Mhm.
Natomiast dzwonisz do mnie 24 grudnia, matka nalewa grzybową, ja odbieram, <laughs> a ty mówisz, że jesteś tutaj właśnie u takiej babki. Jedyne, co możesz zrobić, to się uśmiechać, żeby cię przyjęła, <laughs> ale tak cię napieprza ta lewa dolna trójka, bo ja dzisiaj pamiętam, że to było to, że trzeba coś z tym zrobić, nie?
No. Tak. No.
Ja też z nią przez telefon, tą jej łamaną angielszczyzną próbowałem wykumać, co jest grane.
Tak, Thai, bo oni tam jest Thai English, ne?
<laughs>
I który on jest taki, kurczę, ciężko się dogadać.
Nawet u lekarza, nie?
No.
Ale właśnie też powiem Ci, że to nie jesteś jedynym przypadkiem, który ma takie historie, gdzie pojedzie gdzieś na Bali albo jest na wycieczce w Maroku i też trzeba mu pomóc w takiej sytuacji, jak znajduje się w innym gabinecie. Natomiast też bardziej chodziło o to, że wiesz, ja w Tajlandii nie byłem, nie? Znam ją z opowieści. No i wydaje się, że aseptyka, czyli brak bakterii, powinien być ogólno pojęty wszędzie taki sam. Ale na przykład wiem, że gabinety stomatologiczne w Anglii wyglądają jak mięsny i niekoniecznie jest tam czysto.
No.
Nie?
Tak.
<laughs> Więc ja bardziej w tym całym tym musiałem się dowiedzieć, jak matka mnie woła na grzybową, bo dzielimy się opłatkiem, musiałem się dowiedzieć, co ci się stało, gdzie ty jesteś <laughs> i co to jest za baba, to zaraz ci będzie grzebać.
Tak, bo ja to pamiętam, że też szukałem tego miejsca, wiesz, bo ja miałem jakieś tam ubezpieczenie wykupione, tylko że to jest taka opcja, że albo oni ci mogą jak gdyby dobrać i wtedy jak gdyby nie ponosisz żadnych, wiesz, kosztów, albo ty sobie wybierasz to miejsce i płacisz za to i oni ci zwracają te pieniądze.
Mhm.
Więc ja od razu wyszedłem z wniosku, że ja sobie już wybiorę. Wiesz, bo ja po prostu to jest akurat, wiesz, no to jest, nie wiem, lekarz czy właśnie dentysta, gdzie wiesz, gdzie tak naprawdę dużo osób ma jakieś z dzieciństwa po prostu, wiesz, strach przed dentystą. Teraz pewnie to się zmieniło i nie wiem, dzieci może już się nie boją dentystów tak naprawdę, bo już od samego początku jest to inny temat niż, wiesz, rzeźnia w podstawówce, którą ja pamiętam po prostu jak byłem młody, że to był tak, jakby szedł do mięsnego, no dokładnie, więc to nie kojarzyło się dobrze, więc stwierdziłem, że ja sobie za to zapłacę, ale ja sobie już wybiorę, wiesz, po Googlu, po jakimś ratingu, gdzie jest dobrze, gdzie jest niedobrze, żebym miał chociaż nad tym jakąś kontrolę, żeby nie trafić do jakiegoś takiego, wiesz, strasznego miejsca.
No tam, bo wiesz, no. Ja, wiesz, dla mnie największym komplementem było to, że poszedłeś gdzieś, nie? Że wiesz, starałem się, znaczy zrobiłem wszystko, żebyś pojechał tam zdrowy, nie? Natomiast taka sytuacja losowa może się zdarzyć nieraz sama z siebie, a może się wydarzyć przy urazie, przy upadku, podczas jedzenia, a ty pomimo tego, że miałeś bardzo trudny start, żeby do dentysty w ogóle przyjść i powiedziałeś, że już nigdy do nikogo nie pójdziesz, to tam musiałeś pójść <laughs> i poszedłeś.
No. Tak, naprawdę, to było w Tajlandii i to było tak, że byłem tam 4 razy, bo tam co chwilę coś zrobili źle, albo to nie było tak różowo jak u Ciebie tam niestety. Ale tak, no ale to był w ogóle pierwszy dentysta od, nie wiem, nie pamiętam już ilu lat, nie, u którego byłem, nie? Nie u Ciebie, nie?
<laughs> Nie? Ale pamiętam jeszcze, jak po tej przerwie świątecznej 24, 5, 6, 27 byliśmy już w robocie i razem z Kaśką Bambi robiliśmy sobie zdjęcie dla tej babki, <laughs> żeby rzeczywiście jesteśmy dentystami.
Tak, bo wy pisaliście cały papier dla niej, no, tak, no.
<laughs> No bo widzisz, bo w ogóle to jest też ciekawostka, że inaczej ci wyleczą ząb w Szczecinie, a inaczej w Łodzi, nie? To robota jest mniej więcej standaryzowana, ale nie na tyle, żeby była taka ścisła, nie? Ja też nie mam pojęcia, jak leczą w Tajlandii, dlatego musiałem z tą babką też, wiesz, musiałem się zachować na tyle delikatnie, żeby nie wchodzić jej w autorytet, nie?
Mhm, jasne.
Żeby babka się nie wkurzyła i nie rypnęła telefonem, ci go nie wyrwała, bo powiedziała, że ja tak kazałem.
Tak, ale to było super ułatwienie, jak ja jej w ogóle tłumaczę, że wie pani co, bo to wszystko jest ogarnięte w ogóle. Ja pani dam taki pismo <laughs> i tam będzie pani wszystko wiedziała, co jest grane, co trzeba robić i w ogóle jaki jest przebieg tego. Więc to było super, wiesz, ułatwiające, że tak naprawdę, wiesz, że miałem z tobą kontakt, że mogłem powiedzieć, wiesz, co się dzieje, co może być i tak dalej, nie?
No, ale właśnie, wiesz, no ja też, to jest też ogromna odpowiedzialność, pomijając już twoje zdrowie, nie?
A nie, że...
Ale musiałem zrobić wszystko, żeby się nie spieprzyć tej wycieczki, kurczę, nie?
Bo to była skomplikowana sytuacja, wiesz, że to nie, zresztą dobrze wiesz, nie, ale tutaj jak widzowie oglądają, że to nie było, że tam, nie wiem, że miałem małą dziurkę, tylko trzeba było zalepić, tylko tam były jakieś kanały, coś, tam był hardcore ciężki, nie? I to wracało, on już powiedział, że na pewno, to jest, pamiętam, że jak pierwszy raz do niej poszedłem, To było tak, że no to teraz to już na pewno nie, wszystko będzie ok. I to była, i jak się z nią pożegnałem, to była pierwsza noc, której nie przespałem, nie? Bo był taki hardcore, że gryzłem poduszkę, nie? Więc następnego dnia nie i tak wyciągaj to. <laughs> No.
<laughs> Ale nie ząb, nie ząb, opatrunek.
Tak, tak, tak. Wyciągaj ten opatrunek, bo oszaleję, nie? No i to wiesz, że to się ciągnęło, no naprawdę, na tym spędziłem 2 tygodnie, nie?
No, ale właśnie widzisz, no my się znamy, tak? Ale też jest dużo ludzi obcych, którzy przychodzą do gabinetu i tak naprawdę nie przychodzisz po plombę, tylko przychodzisz po ogólną pomoc, nie? My opracowaliśmy coś takiego jak terapia oszczędzająca czas, czyli taki moduł zachowań, która sprawi, że tą pomoc osiągniesz tego samego dnia, nie?
Tak, no.
Ja sam po sobie też wiem, jak to jest, że jestem w trakcie przygotowywania implantu, bo też chcę zobaczyć, jak to jest, bo tak to zawsze czytam albo wiem od pacjentów, jak te implanty wprowadzać.
Mhm.
Natomiast wiesz, bazuję na tym, co ktoś mówi. A teraz jak sam taki implant mam, też wiem, w jaki sposób z człowiekiem rozmawiać, w jaki sposób możesz go przeżywać, nie? No i zrobiliśmy most tymczasowy z takiego materiału i podczas gryzienia pojawił się taki małe pęknięcie, nie? To stary jest jak kawałek szkła. Wiesz, że pacjent dzwoni ci i mówi, że ma coś takiego.
Mhm.
I jak ja sam wiem, jak bardzo jest to wkurzające i przeszkadza, bo to oprócz tego, że cały czas tam jeździsz językiem, że sobie rysujesz ten język, to przy jedzeniu jeszcze bardziej tym kawałkiem szkła sobie ten język powycierasz, a po nocy, gdzie już tego języka nie kierujesz, że on sam ci się wyciera, budzisz się, że masz cały język poorany. Nie?
No, no, no.
<laughs> Więc jak ja sam wiem, jakie to jest przerąbane, to zawsze znajdę te 30 sekund, minutę, żeby ktoś przyszedł i chociaż to wypolerował, żeby to ogarnąć, nie? Jest mnóstwo historii, których jeszcze bym chciał, żebyś nam opowiedział. <laughs> Między innymi to, jak pracowaliśmy, jak byliśmy razem w zespole, jak mieliśmy epizod, że mieliśmy razem projekt.
W zespole, tak?
<laughs> Ale też staram się, żeby te odcinki nie trwały dłużej niż pół godziny.
Mhm.
Dlatego bym Cię chciał zaprosić na następny.
Dobra, super, jasne.
<laughs> Do zobaczenia, a Was też zapraszam.
Do zobaczenia.
<laughs>